Elowina, to ja, Bonnie G G. Dzisiaj będziemy już, dzisiaj kończymy odcinek budowanie Lidla, no i będziemy musieli to wszystko i to zrobić. I jeszcze to trzeba z-, i ładnie to zrobić. Jeśli wam się spodoba odcinek, zostawcie łapkę w górę i o subskrypcji, o subskrypcji mojego kanału. I da, jeśli będzie też trzy łapek w górę, więc poproszę trzy łapki w górę, nagrywam kolejny odcinek i piszcie w komentarzu, jaki sklep jeszcze ma, mamy zbudować. Okej. Tutaj mamy jeszcze rzeczy jakieś. Mamy to zużywane, już to używaliśmy w poprzednim odcinku. O. I teraz można sk-, kupić wieszaki na ubranie. To, to będzie kosztować też z dwadzieścia złotych. Bo to trochę taniej może być. Tego nie wiem. Chyba taniej. O, płyty do gier może też być. Czyli na przykład może być do Xboxa lub do P S trzy, albo niektórych do PlayStation. Gry ile po, po ile będą? Co najmniej będą kosztować sześćdziesiąt jeden złoty. Złoty. O, a tu? Nie wiem. A, lepiej tak nie przeceniamy, lepiej obniżymy tą ocenę. Może będzie kosztować co najmniej trzydzieści złotych. Może tak sobie przycenimy, okej. No w Lidlu już muszę wszystko ukończyć, bo dochodzą. Okej. Okej. Okej, zmieniłem na pogodę. Okej. Jeszcze to trzeba zrobić. Wieszak zrobiony. Może też damy... No ja jeszcze nie wiem, co tu może dodać. Mo- co tu możemy jeszcze dodać? Aha, to więc tutaj też będą jakieś rzeczy zabawkowe, czyli, czyli łopatka. Łopatka będzie kosztować czterdzieści jeden złotych. Okej, a te rzeczy też. No to też takie rzeczy też zbudujemy, okej. Okej. No to ile jeszcze zostało do budowania? Więc wracajmy do następnych. Na pewno.
Na pewno też damy skrzynkę. A skrzynka będzie co najmniej kosztować dwadzieścia złotych. Możemy tak przycenić. Jeszcze te mamy kawałki do zrobienia. I te jeszcze. Te, no i te już ostanie, już zaczynamy otwarcie jeszcze. No i otwarcie zaczynamy robić w Lidlu. Tylko jak tylko zrobimy, jak tylko zbudujemy Lidl. Okej. O, pulpit możemy też zamontować. To wygląda, gdyby te rzeczy można kupić do szkoły. To będzie kosztować sto złotych. No i... No i też można kupić też do meblowania swojego domu, jeśli ktoś przeprowadził się. Lepiej tak się zostawmy, a to będzie kosztować co najmniej trzydzieści dziewięć, czyli co najmniej tak będzie kosztować co najmniej czterdzieści złotych. Złoty, bo to będzie czterdzieści złotych, jak tutaj montowałem w poprzednim odcinku. Montowałem też w poprzednim odcinku, okej. Okej, jeszcze tutaj. Okej. O, damy sobie jako, można też kupić do robienia soków, jeśli ktoś ma super elegancki dzień, to będzie kosztować. Nie, dwadzieścia już nie, to musimy przecenić co najmniej dziewięćdziesiąt złotych. To trochę drożej. To trochę jeszcze tutaj mamy dwa, no i jeszcze tam zostały trzy, sześć, osiem, jeszcze dziesięć nam zostało rzeczy do zrobienia, okej. No i jedzenia też jeszcze. Jeszcze ileś jedzenia też weźmiemy, okej. Więc wracamy jeszcze dotąd. Dotąd wracamy. Okej. Oraz te maski se weźmiemy, to weźmiemy ze Steve'em. Ze Steve'em weźmiemy. Ze, ze Steve'em weźmiemy. A jak złoty będzie kosztować, damy sobie dwadzieścia dziewięć złotych, czyli to będzie kosztować trzydzieści złotych. A tu maska już załatwiona.
O, może miskę sobie damy. Talerze można też mieć tutaj. To będzie kosztować siedemdziesiąt złotych. Wypełnione. No nie, deszcz pada. Musimy zmienić znowu na pogodę. Albo na burza. Okej. Ul. Teraz ul można wziąć. Ul nic nie reaguje, więc można sobie to... To wygląda, gdyby był stojak do siedzenia. Jeśli ktoś ma gości. Okej, to będzie kosztować... Może damy czterysta złotych. To takie niestety, to takie niestety drogie jest. Bo to są już drogie rzeczy. Już niedługo kończymy i zaczynamy otwarcie. A tutaj do skrzynki też damy pieniądze. Więc zaraz damy. Zaraz damy, okej. Ale jak to wszystko wypełnię? Jak to wszystko zrobimy? O tak będą chodzić i wypłacać. I, no, bo, i będą płacić zakupy. I wynieść i do domu. Okej. Okej. Jeszcze taki piekarnik co damy. Albo nie, albo nie. Albo co pomyślałem, że tu... Że to jest miejsce jakieś. Okej, dobrze, dobrze. O, mam pomysł do tego. Możemy wziąć przynajmniej soki, takie podobne, jak można. Soki będą kosztować dziewiętnaście, dziewiętnaście, dziewięć, dziewięć złotych, czyli dwadzieścia złotych. A tu co będą? Może kolę se damy teraz. Tu będzie tutaj Coca-Cola, Coca-Cola. To wygląda jako krzywdy. Ale to jest podobne jako cola. To wygląda jak cola. Jeśli ktoś się napije w Minecraftowym cola, to, to, to troszeczkę można bęknąć. Beknąć. <laughs> Okej. Okej. Cola będzie kosztować dwadzieścia. Czyli dwadzieścia jeden złoty to będzie kosztować. To wygląda jak udawający. Udawający. Udawająca kola, okej. Co jeszcze miałem tu zrobić?
Aha, jeszcze dodane. Okej. Okej. O, wędki też można dać. Wędka też może być. Wędki co najmniej będą kosztować czterdzieści złotych. czterdzieści złotych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już sześć nam zostało. I, czyli sześć nam zostało, okej. Okej. Oddamy jakiś tu już u-, jedzenie, to sobie już tutaj damy, to już tutaj damy. Że ciasto będzie kosztować osiemnaście złotych. Bo ja ciasto bardzo lubię. A wy lubicie ciasto? No to jak, jak wy lubicie ciasto, to piszcie w komentarzu. Okej, barszcz, to jest tu potrawa grzybowa. To tak wygląda, gdyby komuś będzie się chciało pić, to to wygląda jak gdyby to był budyń. Budyń do kupienia, czyli będą kosztować trzydzieści złotych. Muszę sobie tak przycenić w swoim Minecrafcie, jeśli ktoś buduje swój świat i buduje też Minecrafta, jakie nazywają. No ja nazwałem, te miasto nazwałem Minecraftowo. Minecraftowo nazwałem takie miasto. Bo ja, no bo naz-, takie miasto nazwałem Minecraftowo, Minecraftowo. Tak bym se powiedział. Okej. Okej, jeszcze dotąd trzeba zbudować jeszcze. Chodzimy jeszcze raz. No. To wygląda jak zupa, to tu zupę postawimy. Zupa będzie kosztować... A. dziewięć złotych. dziewięć złotych, a tu... Okej, już niedługo się zbliżamy do kończenia odcinka, bo już kończę budować. O, damy sobie upieczony schab. To wygląda jak w Edeku to jest. W Edeku to jest. Damy sobie dwadzieścia złotych, jeszcze dwadzieścia złotych, już kończymy. Już kończymy odcinek. I tak już niedługo, okej. Teraz z tej strony musimy zbudować. Luneta zrobiona, okej. O, to wygląda jak gdyby nitki można kupić. To sobie będę... Tutaj nitki będą, czyli będą kosztować co najmniej dwa złote. dwa złote, okej.
A tu, o, kompas mamy, to wygląda jak gdyby zegar był. Taki dziwny, do obudzenia. Taki elektryczny. Wygląda taki udawający, okej. Ale to samo automatycznie się rusza. Szkoda, że nie można go wyłączyć. Okej. Elektryczny zegar będzie kosztować co najmniej. Oh my god, to trochę musimy tak przycenić niestety. Tak trzeba niestety już przycenić. Przycenić niestety trzeba. Okej. Okej, już skończyliśmy, już skończyliśmy. Okej, i czas robić pieniądze. Okej, słuchajcie, już skończyliśmy budować już Lidl i to wygląda jak do otwarcia. To wygląda jak do otwarcia Lidla. Jeśli wam się spodoba odcinek, otwarcie Lidla w Minecraftowie jest dopiero jutro. Zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzu i piszcie komentarzu. No i więc piszcie komentarzu. A my się widzimy w następnym odcinku. I to budowanie kolejne, i to budowanie teraz z domu. Widzimy się w następnym odcinku. Pa pa! Pa pa! Pa pa! Pa pa!